Dzień dobry Państwu, Radosław Szczur, pochodzę z Kryłowa, okolice Hrubieszowa. Przepraszam za trochę partyzantkę, ale miało mnie tu w ogóle nie być dzisiaj. Dlatego robimy tak troszeczkę, wspomagając się YouTube'em. To jest filmik nakręcony u mnie w gospodarstwie. Przede wszystkim zajmujemy się uprawą dyni bezłupinowej. Robimy tego około 70%, co stanowi 70 hektarów, co stanowi jakieś 40 do 50% powierzchni gospodarstwa. W tym roku był stosowany P-Focus. To doskonale będzie widać na filmiku z Agresty, jak nawozić dynię, jakbyś znalazł to na YouTubie. Bo to jest pokaz właśnie aplikatora. Tu w dalszej części filmu będzie w czasie siewu zainstalowany aplikator do P-Focusa. My to rozwiązaliśmy w bardzo prosty sposób. Po prostu na przednim tuzie zaczepiony powiedzmy nośnik narzędzi, tam zwykły Mauser, w środku P-Focus, system pomp, wężykami z tyłu do siewnika, do rozdzielacza. Tu Adrian całą instalację robił dyszami. P-Focus jest bezpośrednio wstrzykiwany tuż za redlicą siewną. Między redlicę a kółko dociskowe bezpośrednio w nasiona, w łoże siewne. W dyni będzie osobny filmik, jak to wyszło nam. W kukurydzy była stosowana dawka około 40 litrów na hektar, gdzie nie było stosowane żadnego innego nawożenia. Stanowisko było po dyni bezłupinowej. Był dany tylko azot w dawce, jak dobrze pamiętam, 150 kg azotu w postaci mocznika w czasie siewu i te 40 litry P-Focusa. Poza tym nie było żadne nawożenie, typowe nawożenie dawane, tak? Oczywiście jakieś mikroelementy poszły w zabiegu dolistnym. Średni plon z tej działki to wyszło ponad 12 ton z hektara przy wilgotności 19%, co jest dla mnie bardzo dziwne, bo bardzo sucha kukurydza, no ale to ten rok był specyficzny. Kukurydza OV blisko 300, także późne jak na nasze stanowiska. Plon bardzo zadowalający, bo u sąsiadów było 8, 9, 10 ton maksymalnie.
Przy bardzo ograniczonym nawożeniu. To, co zauważyliśmy w P-Focusie, to na pewno równiejsze wschody, szybsze wschody. Także ta roślina może nie wyglądała tak okazale jak na polach sąsiadów, gdzie tego azotu było nawalone na grubo i naważone z górnej półki, jeśli chodzi o ilości. Ale to chyba nie o to chodzi, żeby roślina wyglądała, tylko żeby plon był. Przy takim nawożeniu ograniczonym i przy tych i klasie ziemi, potencjale ziemi, wydaje mi się, że plon jest bardzo, bardzo zadowalający. Tu jest poletko dyni, na którym zrobiliśmy doświadczenie przez przypadek. W ogóle nie było w planach stosować tutaj P-Focusa. Postaram się nakreślić całą sytuację, dlaczego tak wyszło. Na tym polu, pole ma ogólnie prawie 400 metrów długości. Jest wąskie, ale bardzo długie. W dole działki, tu z tej strony za nami, tak jak w tej chwili jesteśmy, jest druga klasa. Jest niżej, jest druga klasa ziemi. U góry jest trójka, ale tam jest coś w ogóle w podglebiu, bo to nie występuje tylko u nas na działce, ale ogólnie całym pasem, że mimo tego, że klasa ziemi jest ok, tam plony są zawsze kiepskie, czasami wręcz na poprzeczce to nie było co zbierać, bo ta roślina poschodziła i umierała. Chcieliśmy po prostu wyrównać działkę, dać szansę tej roślinie w górnej części działki. Dane było 20 litry P-Focusa. Skoro i tak aplikator był na siewniku zamontowany, to powiedziałem pracownikowi, że weź tam od tego dołka, włącz 20 litrów, niech tam się leje. Zobaczymy. Efekt przerósł nasze oczekiwania. Kuba chyba też był zaskoczony, że tak to zareagowało, bo się okazało, że tam, gdzie był dany P-Focus, w zasadzie uratowało to plon z tej działki. Na dole widać za nami mocne braki w obsadzie. W górnej części działki prawie tego nie było. Był jeden równy zwarty łan. Owoce się szybciej zawiązały, poza tym dłużej dojrzewały na polu. Tak jakby ta wegetacja była troszeczkę przedłużona, co dało czas wykarmić więcej nasion. Te nasiona były pełniejsze w górnej części działki. Ogólnie z całej działki plon wyszedł około tony z hektara, ale wizualnie na górze, jak mierzyliśmy, Darek, to około 30% więcej owoców było na tej samej powierzchni zmierzonej, tak?
Masa nasion też była większa. Także szacuję, że różnica finalnie w plonie między tam, gdzie był P-Focus, a gdzie nie było P-Focusa, to ten minimum 20-25% więcej. Gdzie na całym polu było to samo dane, tylko doszło 20 kg P-Focusa w górnej części działki. Owoce przede wszystkim były równe. Nie było tak, że były zawiązane i malutkie, i duże, i przejrzałe, część już zgnitych, bo już dużo za wcześnie zawiązane. Tam było wszystko w jednej fazie. Tak jakby na pstryknięcie palców zakwitło, zawiązało i równo dojrzewało. To dla mnie to jest szok, bo ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jak zawsze się zajmuję, od 40-50 lat moja rodzina się zajmuje warzywami. Dynią od lat 80. to mnie jeszcze na świecie nie było, jak mój dziadek już dynię robił. Takich efektów no, nie spodziewaliśmy się przy stosowaniu pojedynczego preparatu. Gdzie my zawsze byliśmy otwarci na jakieś nowości, bo w gospodarstwie ogólnie się zajmujemy reprodukcją materiału siewnego. Więc tych nowości zawsze u nas w gospodarstwie było dużo. O, teraz z tyłu jest, możesz cofnąć troszeczkę? Jest miedza zaraz za nami, jest pole sąsiada. Widać różnicę między jednym a drugim polem. Siane moje nawet troszeczkę wcześniej, ale ja trafiłem na suszę, jak siałem. Kolega siał zaraz po deszczu. Proszę zobaczyć różnicę w obsadzie. To jest w tej lepszej części pola. Nie, przepraszam, to jest w tej gorszej części pola. To jest góra. Różnica u kolegi, a u mnie. U kolegi na tym polu, bo ja to zbierałem usługowo, zebraliśmy 750 kg z hektara. Gdzie on miał odmianę hybrydową, ja miałem odmianę populacyjną, więc hybryda z założenia powinna lepiej plonować. Także ja, jeśli chodzi o P-Focusa, jestem mega zaskoczony. W kukurydzy ten efekt też był widoczny, chociaż mniej, ale to może zasługa stanowiska. Na przyszły rok na pewno będziemy próbować to więcej. Już z Darkiem mamy jakieś ustalenia zrobione odnośnie innych roślin. Spróbujemy to robić na różnych klasach ziemi, bo w gospodarstwie mam od pierwszej do piątej klasy na różnych uprawach. Na pewno nie na całości, no bo na całości to nie sprawdzimy nic, ale w poszczególnych uprawach na jakiejś partii pola na pewno będziemy to poszerzać. O! Tu jest pole sąsiada. Tu jest część, gdzie dany był P-Focus. Tak, widać nierówno włączane, jak mu się włączyło, jak mu się wyłączyło.
To jest gdzieś 20 czerwca, jak dobrze pamiętam. Także różnica no, wizualnie jest ogromna. Przede wszystkim wyrównane wschody były. W warunkach suszy, w momencie kiedy ja to siałem, to no, efekt jest. Z drona pięknie to widać, różnica. Przy zbiorze tak samo od momentu, gdzie było dawane te rzędy, to były takie okazałe, jak się zgartało dynię, a gdzie nie był stosowany, były ładne, ale to nie wyglądało aż tak fajnie. Nawet na poprzeczce, gdzie na przykład fasoli czy bobu nigdy się nie zbierało, tej poprzeczki się nie rozkaszało, bo nie było potrzeby, bo tam nie było po prostu co zbierać. Dynia była i były nasiona w dyniach. Także ja z tej strony praktycznej